Wiecie, że Polska zaraz za Holandią jest największym producentem anturium w Europie? Dlatego te rośliny tak często są spotykane na sklepowych półkach, dostępne w przeróżnych odmianach, większych, mniejszych, o różnym zabarwieniu. I uwaga, to nie jest kwiat, tylko to jest przekształcony liść, a kwiatem jest ta kolba, na której znajdują się niewielkie, niepozorne kwiaty. W tym odcinku poruszę temat pielęgnacji, dbania o nią, żeby rosła pięknie i zdrowo i nas cieszyła długo, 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 ile tylko się da. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was przydatny. I jeszcze taka uwaga ode mnie, jeżeli chcielibyście wzbogacić swoją roślinną kolekcję o tę roślinę, to kupujcie od polskiego producenta. Wspierajmy nasz polski lokalny biznes. A poza tym roślina ta nie lubi wahań temperatur ani wilgotności powietrza, więc w transporcie z Holandii do Polski może być trochę wymęczona. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was przydatny, że Wam się spodoba. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to serdecznie Was zachęcam. Miłego oglądania. Anturium naturalnie występuje w tropikalnych lasach deszczowych. Należy do rodziny obrazkowatych, tak samo jak monstera. Jeżeli w Waszych mieszkaniach dobrze rosną monstery, filodendrony czy zroślichy, to anturium również będzie rosło bardzo dobrze. Roślina ta lubi, gdy jest ciepło, od 20 do 28 stopni. Nie może temperatura natomiast w pomieszczeniu spaść poniżej 15 stopni, bo wtedy zaczyna chorować i być atakowana przez choroby grzybowe. Wilgotność powietrza powinna być wysoka, powyżej 50%. Dlatego ta roślina idealnie sprawdzi się w widnych łazienkach. Jak już wspominam o nasłonecznieniu, to roślina ta lubi widne miejsca o rozproszonym świetle, nigdy nie na bezpośrednim słońcu. Może również rosnąć w lekkim ocienieniu, lecz musimy mieć na uwadze, że wtedy będzie kwitła mniej obficie. By podnieść wilgotność powietrza wokół rośliny, niektórzy ją zraszają, a zraszanie roślin ma swoje plusy i minusy. Więcej na temat zraszania znajdziecie w odsyłaczu, który Wam się teraz wyświetla w prawym górnym rogu. Gdy już zdecydujecie się na zraszanie anturium, to nie pryskajcie po kwiatach, tylko po liściach. Dobrym sposobem na podniesienie wilgotności powietrza, oprócz nawilżacza, jest ustawienie naczynek z wodą wokół rośliny lub postawienie jej na dużej podstawce wypełnionej kamieniem lub keramzytem, zalane wodą, a na tym postawiona roślina w osłonce lub na podstawce. Bo uwaga, roślina ta nie może stać na zimnych kamieniach ani na zimnych parapetach. Po prostu jej to szkodzi. Rośliny podlewamy systematycznie. Nie możemy dopuścić do całkowitego przesuszenia podłoża ani do nakumulowania się nadmiernej wilgoci w okolicach korzeni. Roślina ta nie lubi stojącej wody w korzeniach. Dlatego gdy wniesiecie roślinę do domu, systematycznie sprawdzajcie, w jakim tempie podłoże przesycha. Dzięki temu będziecie wiedzieli, w jakiej częstotliwości roślinę podlewać, by nie dopuścić do całkowitego przesuszenia ani do przelania rośliny, bo przelanie powoduje choroby grzybowe, najczęściej zgniliznę korzeni, ale również szarą pleśń, która objawia się plamami na liściach. Latem zwykle podlewamy 2 razy w tygodniu, zimą raz w tygodniu. Podlewajcie wtedy, gdy ziemia, wierzchnia warstwa ziemi przeschnie, a w środku doniczki będziecie wyczuwali lekką wilgoć. Anturium lubi częste nawożenie, ale niewielkimi dawkami. Zbyt duże stężenie nawozu może popalić liście i zahamować wzrost rośliny. Nawozimy roślinę co 2 tygodnie połową zalecanej dawki nawozu uniwersalnego. Roślina ta lubi nawożenie biohumusem raz w miesiącu. Do anturium również bardzo dobrze sprawdzą się nawozy długo działające, różne pałeczki i granulaty, które za każdym razem, gdy podlewamy roślinę, uwalniają składniki odżywcze. Pamiętajcie, gdy używacie nawozów długo działających, to by rośliny już nie podlewać nawozem płynnym. Ponieważ roślina nie lubi nadmiaru wody w korzeniach, to idealnym dla niej podłożem będzie lekkie i przepuszczalne o pH od 4,5 do 5,5. Idealnym substratem dla anturium będzie ziemia do storczyków o drobnej frakcji z dodatkiem kwaśnego torfu, ziemi kompostowej, perlitu oraz piasku. Co roku w okolicach marca roślinę przesadzamy w doniczkę o numer większą, a rozmnażamy przez podział rośliny. Roślina niestety nie nadaje się do wystawiania na balkony czy tarasy i uwaga, jest trująca. Podczas prac pielęgnacyjnych warto nosić rękawiczki ochronne. Jeżeli zauważycie, że coś dziwnego się dzieje z rośliną, jej liście żółkną, to sprawdźcie, czy pod spodem nie ma przędziorków czy tarczników. Może być również zaatakowana przez mszyce. Od zbyt częstego podlewania i zalegania wody w systemie korzeniowym mogą występować choroby grzybowe, o których wspominałam wcześniej. Również od częstego zraszania rośliny mogą na liściach pojawić się różne choroby grzybowe. By roślina rosła pięknie i zdrowo, musimy jej zapewnić widne miejsce, wysoką wilgotność powietrza, niezbyt obfite podlewanie, ale systematyczne, by roślinę nie przesuszyć, nawożenie co 2 tygodnie niewielką ilością nawozu i wszystko powinno być dobrze. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i był dla Was przydatny. Zachęcam Was do udostępnienia tego filmu Waszym znajomym. Miłego dnia Wam życzę. Niech Wasze anturium rosną pięknie i zdrowo. Pozdrawiam!